Dziecięce zabawy w Indian wspomina z utęsknieniem wielu z nas. W ramach wakacyjnych zajęć dzieci z placówek WSM miały okazję poszaleć w małej wiosce indiańskiej i nie musiały wcale wyjeżdżać aż na Dziki Zachód. To ciekawe miejsce znajduje się na terenie Wielunia.
Robię to od dosyć dawna, także mam frajdę, mi to sprawia, że mogą dzieciaki poczuć indiański klimat i dobrze się przy tym bawić. Jest to coś innego i tyle.
Skąd pomysł na taką wioskę właśnie tutaj? Co tutaj możemy zobaczyć i z czego dzieci mogą skorzystać?
Znaczy, ja do tej pory uruchamiałem wioskę indiańską. Zresztą, jak pani pamięta, była pani chyba pierwszą, która przeprowadzała ze mną wywiad w 2000, jeśli dobrze pamiętam, 9 roku na Dniach Wielunia. Wtedy jeszcze nie miałem tego tak rozbudowanego, tylko dzieciaki robiły mi oprowadzki. Byłem właścicielem dwóch koni. Robiliśmy oprowadzki. Chciałem, żeby młodzież kolorowo wyglądała. Kowbojów u nas ci było pod dostatkiem, nie było Indian. Stąd taki pomysł, kupiłem stroje, a potem to wszystko się w jakiś sposób poszerzało. Trafił mi się łuk, no więc poszedłem jeszcze dalej, tak? Dokupiłem strojów. Postanowiłem, że będę organizował konkursy, czyli stojaki. Potem padł pomysł, żeby kupić tipi, pokazać też dzieciom. No i tak to było do dzisiejszego dnia.
Ciekawą atrakcją dla dzieci było oglądanie namiotów tipi, strojów i innych przedmiotów związanych z kulturą rdzennej ludności Ameryki Północnej. Można było poznać życie codzienne barwnych plemion Indian, które dziś zostały już nieco zapomniane. Większość z dostępnych w wiosce przedmiotów to wierne repliki wykonane z tych samych materiałów co oryginały. Mowa tu o drewnie, piórach, kolcach, igłozwierza i nie tylko. Bardzo podobne przedmioty były wykorzystywane przez Indian.
Żeby tutaj się w ogóle dołączyć do mojego plemienia, no to trzeba się wykazać i męstwem, i dzielnością, tak? Tacy byli indiańscy wojownicy. Czyli tutaj troszeczkę przygotowałem taki test indiański, więc dzieci miały do pokonania labirynt, dość, że tak powiem, mocno zarośnięty. Potem po pokonaniu labiryntu musiały pokonać dechę ciemności, czyli wiązały sobie tam <laughs> opaskę na oczka, musiały przejść. Potem no, trening strzelania z łuku, normalna broń, broń indiańska. Jedną jeszcze taką fajną rzeczą było strzelanie z procy, tak? I coś zupełnie nie w klimacie indiańskim, chciałem im pokazać, jak to rycerstwo strzelało z kuszy. Sławetny Wilhelm Tell strzelał do jabłka, które było ustawione na głowie jego rycerza, więc tutaj no, nie ryzykowałem, ale mają dzieciaki 3 jabłka ustawione i próbują je strącić.
Nowością jest taki indyjski paintball, trochę nietypowy, inny, różniący się od tego tradycyjnego.
Tak. Archer, tak się to nazywa. Jest to taka nowość, która niedawno była, włączyły wioski indiańskie do swojej oferty. Spodobał mi się ten pomysł i mówię, paintball jest już znany, a tutaj akurat dlaczego tego nie przenieść po prostu na klimat indiański? I tak jak tutaj Państwo widzicie, łuki, maski ochronne na twarz, strzały zakończone grubymi gąbkami, także nie ma opcji, żeby dzieciaczki zrobiły sobie krzywdę, a no, pistolety, jakaś broń, to już jest takie naprawdę wyższa, <laughs> nie to, że szkoła jazdy, ale kojarzy nam się z jakimiś wojenkami, a tutaj cofamy się do wcześniejszych czasów i myślę, że to jest też takie, no coś innego, tak?
W obozowisku indyjskim czekało na dzieci sporo rozrywki i to takiej, którą zapamiętają na długo. Przygotowano specjalne gry i zabawy nawiązujące do indyjskich obyczajów. Młodzi wojownicy musieli pokonać tor przeszkód, nauczyć się rzucać włócznią i strzelać z łuku. To podstawowe umiejętności, bez których żaden członek plemienia nie byłby w stanie przetrwać. Z pewnością indyjskie miejsce w Wieluniu dzieci z placówek WSM odwiedzą w czasie wakacji jeszcze wielokrotnie.